Witam serdecznie, z tej strony Tybek, kolejne piąte już wydanie pigułki e-sportu. Zaczynamy! W poprzednim tygodniu H2K z pomocą Selfiego pokonuje drużynę Splyce oraz Elements. Tym samym plasują się na szczycie tabeli razem z G2 Esports. Przed nami już piąta kolejka LCS. H2K powalczy z Unicorns of Love oraz G2 Esports, szykuje się wyrównane starcie. Wciąż czekamy na pierwsze zwycięstwo Giants. Mieszanka Hearthstone'a i Poker Texas Hold'ema w Alfie dostępna dla każdego. Link w opisie. 2K Games inwestuje 250 tysięcy dolarów w turniej NBA 2K16. Ostatnia faza rozgrywek odbędzie się podczas finałów NBA. Polska drużyna CSGO pozyskała Jakuba Kubika Kubiaka, który ostatnio występował w barwach Alsen Team. Teraz gracz będzie pełnił funkcję trenera, ponadto z zespołem na stałe związał się Karol Repo Cybulski, do tej pory był stand-inem. W związku z przenosinami Kubika oraz problemami kadrowymi Alsen Team rozwiązało swoją dywizję CSGO. Niemiecki zespół grający w Bundeslidze zdecydował się na otwarcie własnej sekcji sportowej FIFA. Zarówno David Bytheway, jak i Benedikt Salzol Salzer, grający pod banderą klubu z Wolfsburga, są zachwyceni wsparciem, jakie otrzymali. W ramach rozgrywek ESL Pro League sezonu trzeciego, które ruszają 10 lutego, Virtus Pro zmierzy się z FaZe, natomiast w czwartek o godzinie 21 podejmie Fnatic. Trzymamy za nich mocno kciuki. ESL Hearthstone Legendary Series będzie miał miejsce w Spodku podczas IEM Katowice w puli nagród 10 tysięcy dolarów, o które powalczy 8 zawodników z Europy i Ameryki. Znany portal internetowy Yahoo wystartuje wkrótce z nową sekcją związaną z wiadomościami e-sportowymi. Podczas kwalifikacji do Intel Challenge administrator SEA przyznał zawodniczkom Team Unicorn 14, a nie 15 rund po restarcie, dając tym samym wygraną oponentkom. 4 godziny później Brett Sheffield opublikował na swoim Twitterze wpis oznajmiający, iż spotkanie zostanie rozegrane ponownie ze stanem, o który ubiegały się poszkodowane zawodniczki. CEVO oraz Gfinity wspólnie zorganizują finały CEVO Gfinity CSGO Pro League sezon 9, w których udział wezmą 4 najlepsze amerykańskie oraz europejskie formacje. Pierwszy raz w historii etap offline będzie rozgrywany poza Ameryką Północną, a pula nagród wyniesie 125 tysięcy dolarów. Wróciła zamknięta beta Overwatch, jak zapowiadali twórcy, wprowadzono system rozwoju postaci oraz nowe tryby. To już wszystko na dzisiaj, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.